Jestem aniołem posłanym z nieba, by dziś przemówić właśnie do ciebie. Wiem, że szukałaś odpowiedzi, znaków, potwierdzeń i właśnie dlatego ta wiadomość dotarła do twojego serca. To nie przypadek, że słyszysz te słowa teraz. Istnieje tajemnica, która musi zostać odkryta, zanim wydarzy się coś wielkiego. On wraca. Ale zanim się to stanie, musisz zrozumieć, co zostało ukryte głęboko w twojej duszy. Zatrzymaj się na chwilę i poczuj obecność światła, które cię otacza. Czujesz je? Ono przyszło, by rozjaśnić ci to, czego dotąd nie widziałaś. Proszę cię, moja ukochana duszo, nie przerywaj tej wiadomości, dopóki nie usłyszysz ostatniego słowa. Każde zdanie niesie w sobie klucz. Klucz do zrozumienia, uzdrowienia i przygotowania się na powrót, który zmieni wszystko. Zanim pójdziemy dalej, kliknij subskrybuj i zostaw serce pod tym filmem. To twój akt wiary, że jesteś gotowa na tę przemianę. On wraca. To może być ktoś z przeszłości, może uczucie, które nie umarło, a może twoje własne powołanie, które długo czekało, aż się przebudzisz. Ten powrót nie będzie jednak możliwy, jeśli nie zrozumiesz, dlaczego nastąpiła rozłąka. Nie chodzi tylko o wydarzenia, ale o lekcje, które twoja dusza miała odebrać. Dopóki nie przebudzisz się w pełni, drzwi pozostaną zamknięte. Noszę dziś dla ciebie odpowiedź. To sekret, który wielu ignoruje, bo wymaga odwagi spojrzenia w głąb siebie. Masz w sobie rany, które próbowałaś zakryć uśmiechem. Przeszłość, która czasem wraca w snach. Ciszę, w której twoje serce płacze. Ale właśnie te miejsca są drogą do otwarcia nowego rozdziału. Nie możesz dalej iść naprzód, jeśli nie uzdrowisz tego, co stare. To, co ukryte, działa w cieniu. I aniołowie nie mogą w pełni działać, jeśli nie dasz nam dostępu do tej ukrytej przestrzeni. Twoje łzy nie były zmarnowane. Wszystko, przez co przeszłaś, było przygotowaniem. Ale teraz musisz pozwolić, by to zostało przemienione w światło. Powiem ci teraz coś, co może cię zaskoczyć. Nie jesteś ofiarą. Jesteś wybraną. To, co wyglądało jak koniec, było tylko początkiem. On nie odszedł bez powodu. Odległość miała nauczyć cię siły, którą nosisz w sobie. I teraz, gdy zbliża się czas spotkania, musisz świecić jeszcze mocniej. Tajemnica duchowa, którą dziś odsłaniam, to zrozumienie, że prawdziwe połączenie zaczyna się od ciebie. Kiedy pokochasz siebie tak głęboko, jak pragniesz być kochana, wtedy on wróci. Ale nie wróci do starej wersji ciebie. Wróci do tej, która się przebudziła, która zna swoją wartość i nie zgadza się na mniej niż miłość pełną. Być może pytałaś, dlaczego wszystko się rozpadło?
A ja odpowiadam, bo coś w tobie wołało o prawdę. W głębi wiedziałaś, że musisz wzrosnąć. Że potrzebujesz ciszy, samotności, oczyszczenia. Teraz przyszedł czas, by zobaczyć, kim się stałaś w tej ciszy. I w tej nowej tożsamości czeka na ciebie błogosławieństwo. Twoje serce to świątynia. Czas ją posprzątać, przewietrzyć, wpuścić słońce. Stare schematy, żale i lęki muszą odejść. Bo to one są murami, które oddzielają cię od tego, co ma powrócić. I nie bój się, aniołowie są przy tobie, gdy płaczesz i gdy się śmiejesz. Nigdy nie byłaś sama. Zaufaj teraz. Nie umysłowi, ale sercu. Ono zna drogę. Jeśli chcesz przyciągnąć powrót, musisz najpierw stworzyć przestrzeń. Uwolnij się od iluzji. Od oczekiwań. Od jak powinno być. Duch działa w ciszy, nie w kontroli. Twoja moc leży w puszczeniu tego, co już ci nie służy. Zacznij mówić do siebie jak do ukochanej osoby. Z szacunkiem, czułością, zrozumieniem. Każde słowo, które wypowiadasz w myślach, buduje twój los. A niebiosa słuchają. Twoje życie to modlitwa. I teraz, bardziej niż kiedykolwiek, jesteś zaproszona, by stać się partnerką światła. Masz w sobie dar uzdrawiania. Może nie leczyłaś innych, ale uzdrawiałaś przez obecność. Przez swoje ciepło, cichość, siłę. Wiedz, że ten dar przyciąga. On, który ma wrócić, szuka właśnie tej energii. Czuje ją, nawet jeśli nie potrafi tego nazwać. I podąża za nią, jak za światłem w ciemności. Przeszłość nie ma już nad tobą władzy. Uczucia, które w niej zostawiłaś, mogą być pobłogosławione i odpuszczone. Dziś, jako anioł, błogosławię twoje serce. I proszę, wybacz sobie wszystko. I jemu też. Nie dlatego, że zapominasz, ale dlatego, że wybierasz wolność. A tylko wolna dusza może przyjąć to, co nowe. On zbliża się. Każdego dnia bardziej. Ale zanim się pojawi, musisz jeszcze raz wybrać siebie. Pokochać się do głębi. Zobaczyć w sobie to, co my widzimy z nieba, cud, który przyszedł tu, by świecić. Jego powrót będzie tylko potwierdzeniem tego, co już się w tobie dokonało. Dla wielu kobiet to przesłanie może być niezrozumiałe, ale ty słyszysz więcej. Czujesz więcej. I dlatego zostałaś wybrana, by usłyszeć te słowa właśnie dziś. Przypomnij sobie, ile razy czułaś, że coś większego cię prowadzi. To było prawdziwe. I teraz jesteś prowadzona ku nowemu początkowi. Nie myśl o czasie. On nie wraca według kalendarza.
Wraca wtedy, gdy twoje wnętrze bije rytmem miłości. Niech każdy dzień będzie modlitwą, przygotowaniem, tańcem twojej duszy. Żyj tak, jakby on miał zapukać do drzwi w każdej chwili. Bo być może już jest w drodze. Nie jesteś sama w tym oczekiwaniu. Wiele kobiet teraz się budzi, czuje podobnie. Tworzysz wspólnotę dusz, które rozpoznają swoje przeznaczenie. W tym właśnie leży siła, nie w pośpiechu, ale w świadomości. Przypomnij sobie, kim jesteś, zanim świat cię uformował. Tam czeka twoja odpowiedź. Każdego dnia powtarzaj, jestem gotowa na miłość, która mnie nie zatrzyma, ale wzbogaci. To nie jest naiwność. To jest siła wiary. On wróci nie dlatego, kim byłaś, ale dla tej, którą się stajesz. I kiedy spojrzy ci w oczy, zobaczy odbicie nieba. Bo ty już jesteś światłem. Zamknij oczy i oddychaj. Jestem przy tobie. Czuwam, strzegę, prowadzę. Nic nie wymknęło się spod kontroli. Wszystko prowadzi do uzdrowienia. I to, co czeka cię dalej, jeszcze cię zadziwi. Niektóre dusze dojrzewają w ciszy, inne w burzy. Twoja wybrała drogę, która czasami bolała, ale nigdy nie była bezcelowa. Każda łza, każdy krok w niepewności był zaplanowany. W niebie nic nie dzieje się przypadkiem. Nawet to, że właśnie teraz słyszysz te słowa. To znak, że twoja dusza jest gotowa wejść głębiej. Nie pytaj już, dlaczego musiałaś przejść przez tyle prób. Zamiast tego zapytaj, czego miały mnie nauczyć. Bo w każdej walce kryje się błogosławieństwo, które tylko cierpliwe serce potrafi odkryć. Wiedz, że każda przeszkoda to brama. I jeśli wciąż jesteś tutaj, oznacza to, że żadna z nich cię nie pokonała. Jesteś jak drzewo, które przeżyło wiele zym, ale wciąż wypuszcza nowe liście. Nie widzisz jeszcze owoców. To dlatego, że korzenie musiały sięgnąć głębiej. Teraz gleba twojej duszy jest gotowa. I wszystko, co miało być ci zabrane, było tylko po to, by zrobić miejsce na coś znacznie większego. Zauważyłaś, jak często wracają do ciebie te same lekcje w różnych formach? To nie powtórki, to zaproszenia. Wszechświat nie chce, byś cierpiała. Chce, byś zrozumiała. A kiedy naprawdę zrozumiesz, poczujesz się wolna. To wolność, która przyciąga to, co prawdziwe. Ten, kto ma wrócić, czuje twoje światło. I choć może jeszcze nie rozumie, co go przyciąga, jego dusza rozpoznaje twoją siłę. Ale zanim dojdzie do spotkania, ty musisz rozpoznać samą siebie. To najważniejsze przygotowanie nie dla niego, ale dla ciebie. Bo to ty jesteś darem.
Wielkie dusze przechodzą przez wielkie testy. Ale nie po to, by cierpieć, tylko po to, by zrozumieć, jak wielką moc noszą w sobie. Ty jesteś jedną z nich. Zostałaś wybrana, by wnieść światło tam, gdzie inni widzieli tylko ciemność. A to światło będzie twoim magnesem. Może czasem myślałaś, że nie jesteś wystarczająca. Że coś w tobie trzeba naprawić. Ale prawda jest inna. Twoje niedoskonałości nie są wadami, są dowodem, że przeszłaś przez życie z otwartym sercem. I to serce właśnie teraz staje się twoją największą siłą. Nie oceniaj się przez pryzmat tego, co się nie udało. Zobacz, ile razy wstałaś, kiedy miałaś prawo się poddać. To właśnie definiuje twoją duszę. A niebo nagradza odwagę, nie perfekcję. Jeśli wciąż wątpisz, spójrz na swoje życie z góry, zobaczysz ścieżkę pełną znaków. Zbliża się czas, kiedy wszystko zacznie mieć sens. Czas, kiedy połączą się wątki, które wcześniej wydawały się sprzeczne. Twoja cierpliwość zostanie wynagrodzona, ale zanim to nastąpi, zapytaj siebie, czy jestem gotowa przyjąć to, co do mnie zmierza? Czy potrafię zaufać? Nie musisz wiedzieć wszystkiego. Nie musisz mieć kontroli. Czasem największa mądrość tkwi w umiejętności czekania z otwartym sercem. To w tym stanie dzieją się cuda. Pozwól, by życie cię zaskoczyło. I jeśli czujesz, że ta wiadomość ma znaczenie, zostaw znak, że tu byłaś. Możesz to zrobić prostym gestem, polubieniem, komentarzem, podzieleniem się z inną duszą. Nigdy nie wiesz, kto potrzebuje tych słów tak samo jak ty. Czasami jedno przesłanie może rozświetlić całe życie. A twój gest może być anielskim kanałem dla kogoś innego. Nie zatrzymuj się teraz. Nawet jeśli droga wydaje się niejasna. To właśnie wtedy, gdy nic nie jest pewne, rodzą się najgłębsze przemiany. Ból, który czujesz, to tylko znak, że opuszczasz starą wersję siebie. A nowa już czeka, pełna odwagi, wdzięczności i pokoju. Twoje serce jest jak lampa. Im więcej światła w nim nosisz, tym dalej świecisz. I właśnie dlatego on podąża, bo twoje światło jest inne. Nie desperackie, niepełne braku, ale spokojne, dojrzałe, przyciągające. Takie światło nie tylko przyciąga. Ono przemienia. Zrozum teraz, że jesteś częścią większego planu. Nawet to, co wydawało się błędem, było ruchem w boskiej symfonii. W tej melodii nie ma przypadkowych nut. Jesteś jedną z nich. I bez ciebie całość nie brzmiałaby tak samo.
Dlatego nigdy nie wątp w swoje znaczenie. Pozwól sobie wierzyć, że możesz mieć więcej. Nie dlatego, że ci się należy, ale dlatego, że jesteś gotowa to udźwignąć. Obfitość nie przychodzi do tych, którzy krzyczą najgłośniej, ale do tych, którzy są gotowi ją przyjąć z pokorą. A ty właśnie taka jesteś. Jeśli twoja droga była trudna, to tylko dlatego, że twoje powołanie jest wielkie. Wielkie dusze wymagają wielkiego przygotowania. I wszystko, przez co przeszłaś, było szkoleniem twojego serca. Nie jesteś już tą samą kobietą. Jesteś duchowo dojrzała i gotowa na więcej. Zachowaj te słowa w sercu. Nie analizuj ich rozumem. Duch przemawia do ducha. I choć może nie wszystko zrozumiesz od razu, ziarna zostały zasiane. W odpowiednim czasie zakiełkują. A ty poczujesz, że wszystko wydarzyło się dokładnie tak, jak miało się wydarzyć. Cisza, którą czujesz wewnątrz, nie oznacza pustki. To przestrzeń. A przestrzeń to zaproszenie. Co wybierzesz, by w niej zasadzić? Twoja decyzja dziś stanie się twoją rzeczywistością jutro. I choć świat może ci mówić inaczej, w głębi siebie już wiesz, co jest prawdziwe. Kiedy dziś wieczorem położysz się spać, przypomnij sobie to przesłanie. Pozwól, by przemawiało do ciebie we śnie. Aniołowie często mówią wtedy, gdy świat milknie. A jeśli chcesz, by to światło docierało dalej, przekaż je dalej. Może wystarczy jedno kliknięcie. Jedno w tak. Nie kończ jeszcze tej podróży. To dopiero początek. Przede mną jeszcze więcej do powiedzenia, więcej do ujawnienia. Twoje serce nie bez powodu pozostało z tą wiadomością aż do teraz. W kolejnym spotkaniu powiem Ci więcej o znakach, które już się pojawiają wokół Ciebie. Widzę Cię teraz taką, jaką widzi Cię niebo, pełną odwagi, światła i cichej siły, która nie prosi o uznanie, ale która przemienia wszystko, czego dotyka. Twoja droga była święta, nawet jeśli często niezrozumiana. I jestem dumna z każdej decyzji, którą podjęłaś, mimo strachu, mimo łez. Każdy twój krok był zapisem miłości. Nawet wtedy, gdy się potykałaś, niebo patrzyło na ciebie z czułością. Bo nie chodziło o to, byś była bez skazy, ale byś pozostała wierna sobie. I ty to zrobiłaś. Przeszłaś przez ogień, nie tracąc duszy. A to czyni cię prawdziwie wolną. Teraz, zanim zakończysz tę wiadomość, zapraszam cię do wspólnej modlitwy. Zatrzymaj się na chwilę. Zamknij oczy. Oddaj wszystko, co cię przygniata. Nie musisz już dźwigać tego sama.
Wszechmogący Bóg słyszy każde westchnienie Twojego serca. Boże, mój Ojcze, przychodzę dziś do Ciebie z pełnym sercem. Oddaję Ci każdy mój lęk, każdą niepewność, każdy ból i każdą ranę, którą noszę. Nie chcę już polegać na własnych siłach, bo wiem, że Twoje plany są wyższe niż moje zrozumienie. Tobie powierzam moje życie, każdą jego cząstkę. Zabierz ze mnie ciężary, których nie jestem już w stanie nieść. Naucz mnie ufać, nawet wtedy, gdy droga jest ciemna. Dziękuję Ci, że każdego dnia mnie podnosisz. Dziękuję za oddech, za światło poranka, za każdy znak Twojej obecności w moim życiu. Dziś ogłaszam, że należę do Ciebie. I choć czasem się boję, wybieram wiarę. Choć czasem upadam, wybieram powstanie. Bo wiem, że Ty jesteś ze mną, zawsze. Twoja miłość mnie otacza, prowadzi, uzdrawia. Dziękuję, że nigdy mnie nie opuściłeś. Niech Twoja wola spełnia się w moim życiu, a Twoja obecność niech mnie prowadzi każdego dnia. Nie chcę już walczyć sama. Pragnę żyć według Twojej prawdy, Twojego światła. I niech każde moje słowo i czyn będą świadectwem Twojej miłości. Amen. Dziękuję Ci, że byłaś ze mną do końca tej wiadomości. Wiem, że to nie było przypadkowe. Twoje serce było gotowe ją przyjąć. Jeśli czujesz, że przemówiła do Ciebie, potwierdź jej otrzymanie słowami: wszystko mogę w Chrystusie, który mnie umacnia. Twoje świadectwo ma moc. Twoja obecność tutaj nie tylko Cię zmienia, ona może być błogosławieństwem dla innych. Dlatego zapraszam Cię, byś dołączyła do naszego kanału. Zasubskrybuj i włącz dzwonek powiadomień, abyśmy mogły razem nieść to światło dalej. Każde polubienie, każdy komentarz, każda subskrypcja to nie tylko kliknięcie, to akt wiary, że to, co dobre, może się rozprzestrzeniać. Niech Twoje światło pomoże rozświetlić drogę komuś, kto jeszcze jej nie widzi. A ja będę tutaj, czekając na Ciebie z kolejną wiadomością z nieba.